To taki jest plan na jutro. Stąd pójść tu, przepłynąć tu, pójść tu, przepłynąć tu, pójść tu, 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 tu i tu i stąd później wrócić płynąc. Najważniejsza część każdej wyprawy to idziemy pływać kajakiem w jeziorze, ale tu nie ma żadnej wody w koło. Ze zbożem biegniemy. Tutaj teraz schodzimy z końca tej wycinki drzew i musimy zejść tam do linii brzegu lądu i tutaj widać, jakie drzewo ścięto. A przed chwilą nas mijał pan, który te drzewa ściągał na dół na łańcuchach jakimś takim wielkim traktorem. Tutaj mamy ze sobą kajak, który za chwilę będziemy pompować i musimy się przedostać na drugą stronę brzegu. Przeprawa numer 1. A płyniemy tam na drugi brzeg i tam idziemy dalej. Tutaj, tu, tu. Jesteśmy już po pierwszym odcinku przeprawowym. Zrobiliśmy 5, przeprawiliśmy się i teraz w poszukiwaniu drogi na krechę. I mamy jeszcze chyba jeden czy dwa odcinki pływowe. No. Ale tam się przejaśnia. O, gleba. Co tam? Po 2 dniach, 14 nocach w końcu wychodzą na światło dzienne. Na jakże pięknej łące pełnej kwiatów, pszczółek, muszek i motylków. Tak właśnie wygląda Polska. Tu się wodujemy drugi raz.